8 odbyły się mistrzostwa w siłowaniu na rękę.
Po raz kolejny liczna grupa uczniów klas czwartych, piątych i szóstych wzięła udział w mistrzostwach w siłowaniu się na rękę. W ubiegłym roku było około 100 uczestników. W tym roku ze względu na panującą grypę było 60 chętnych.
Mistrzostwa już można powiedzieć, że wpisały się w tradycję szkoły, ponieważ jest to trzecia edycja. Cieszy się dużym zainteresowaniem, wiele emocji zawsze budzi i tutaj można powiedzieć, że dzieci już przed świętami pytały się, kiedy będą zawody. To jakby buduje nas jako nauczycieli wychowania fizycznego, że to, co robimy w tej szkole, ma sens i jest to odbierane pozytywnie przez dzieciaki, bo to się dla nich robi.
Zawody odbyły się w grupach i subgrupach, osobno chłopcy i dziewczęta w poszczególnych klasach. Tuż po jednej z części zawodów udało nam się porozmawiać ze zdobywcami trzech pierwszych miejsc w grupie chłopców klasy szóstej.
Lubię te zawody, siłowanie się na rękę. No i lubię w ogóle WF, takie sportowe rzeczy.
I zająłeś na tych mistrzostwach pierwsze miejsce, tak?
Tak. Z kolegą bardzo długi mecz był, około 10 minut. Bardzo się zmęczyłem. No i było bardzo fajnie. Zająłem miejsce trzecie po bardzo ciężkiej i wyczerpującej 10-minutowej walce tutaj z kolegą. Liczyłem na drugie miejsce, no ale już ciało nie wytrzymało. No i niestety muszę się zadowolić trzecie miejsce, ale zawody mi się podobały i jestem zadowolony.
Jest to ciekawa inicjatywa, która cieszy się wielką popularnością wśród uczniów Szkoły Podstawowej nr 8 w Jeleniej Górze. A młodzi ludzie oprócz popularnych sportów takich jak piłka nożna czy koszykówka poznają inną ciekawą dyscyplinę.
Ciekawe, czy uczniowie tej placówki z podobnym zapałem podchodzą do nauki. To wszystko, co